West Coast I P A to jeden z naszych ulubionych stylów, a te są w wersji modern.
To dobrze czy źle?
To się okaże. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Modern West Coast I P A.
Co może pójść nie tak?
<laughs> No ten modern e, może pójść nie tak.
Nie no, słuchaj, jeżeli to jest taki modern jak modern grodziskie, czyli weź grodziskie, zabierz z niego wędzonkę.
No właśnie, zabierz to, co najfajniejsze z Grodziskiego.
A nie, a najfajniejsze w grodziskim jest to, że jest bardzo lekkie, rześkie, wytrawne, niskokaloryczne, gasi pragnienie, jest wysoko nagazowane i ma, i ma fajną chmielowość, goryczkę i przy okazji jest trochę wędzone.
W ładnym szkle. Okej, okej, no to zabierz jedną z fajniejszych rzeczy i
Słyszeliśmy, że Modern West Coast to jest West Coast, który jest. Jaki powinien w ogóle być West Coast? Taki idealny West Coast I P A.
gorzki. Au.
Gorzkie?
<laughs> Zaczynam się sypać.
Nie rób takich gwałtownych ruchów. W twoim wieku to się może źle skończyć. Jaki powinien być taki wzorcowy... Okay, West Coast I P A. Wzorcowe piwo w tym stylu powinno być jakie?
Gorzkie.
Gorzkie, wytrawne, nie powinno być hazy, powinno być klarowne, aromat chmielowy, ale bardziej idący w stronę cytrusów, dank, może żywiczny, niekoniecznie taki słodki, owocowy. No i ta wytrawność i goryczka są takie dwa główne, główne cechy stylu. I z tego, co czytałem o Modern West Coastie, to jest, jest wytrawny, jest klarowny, ze stonowaną goryczką.
Mhm.
I tak, hmm, why? Ale oczywiście wiadomo why, dlatego żeby coś się działo i wymyślamy na nowo, kombinujemy.
Znaczy nie no, ja, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby istniały piwa, które mają niższą goryczkę, no. Jakby
Tak, no.
to, żeby każdy miał jakieś piwo, które może sobie y, wypić z przyjemnością, delektować się nim, cieszyć się.
Mhm. No i wiadomo, że style piwne są klasyki, które są zawsze klasykami, ale te bardziej nowofalowe ewoluują.
Mhm.
Zmieniają się, zmienia się wiele rzeczy. Na przykład East Coast I P A, to się w ogóle taka zmiana tam doszła, że, że teraz nie wiadomo, jak mam na etykiecie East Coast I P A, to nie wiem, co będzie w środku.
Mhm. Piwo.
A, no faktycznie, dobra, będzie piwo. Bo East Coasty, takie dawniej, to to były piwa takie jak Atak Chmielu.
No właśnie, właśnie, tak jak ludzie się y, dziwili po jakimś czasie, że to było takie karmelowe piwo, no ono takie było, bo tak, taki to jest styl.
Tak, czyli East Coast powinien być z wyraźną goryczką, ale taki mocno słodowy, nawet bursztynowy. A doszło do tego, że East Coasty zrobiły się kolejną wersją Hazy I P A i wiele browarów wypuszczając East Coasty zrobiło po prostu Hazy I P A, która jest troszeczkę bardziej słodowa i to tak, to jak to ma wyglądać? A teraz East Coasty znowu są bardziej słodowe, bardziej karmelowe.
Poza tym, no okej, jeżeli ktoś napisze, że piwo jest w jakimś stylu, to nie zawsze znaczy, że będzie idealne, idealnie w stylu. Zawsze będą jakieś interpretacje, jakieś tam wariacje. Dobra, zobaczymy. Może będzie zajebiście, może będzie bardzo dobrze, a może będzie... Hmm. Więc PINTA, Modern West Coast I P A, Wave Maker, chmielony Simcoe i Riwaka. No niestety nie to stare, piękne Simcoe żywiczne, tylko to takie jakieś tam owocowe.
Ale Riwaka jest fajna.
Riwaka jest fajna. Parametry: piętnaście ekstraktu, sześć i pół alkoholu. Czyli nie jest super, super odfermentowane, no ale to też nie jest brut I P A, nie musi być do zera. No, wygląda tak, jak West Coast powinien.
Mhm.
Czyli jest
Klarowny.
bardzo klarowne, jest bardzo jasne.
Wygląda trochę nawet jak pils.
No tak, tak.
Jest taka barwa już aż pilsowa.
Dokładnie tak. Czyli jedno jest.
Mm. Pachnie super. Jest tyle nafty tutaj.
Tak, jest bardzo naftowe, jest bardzo dank.
<laughs> Mhm. No nie są to słodkie aromaty, także bardzo, bardzo fajnie.
Nie, zdecydowanie nie. No okej, no kolejny punkt. Klarowność jest. Aromat, profil aromatyczny jest.
Trochę nawet żywicy tutaj jest. No nie, nie jest taka jak kiedyś, ale...
Kiedyś to była żywica.
Mm.
Hmm.
Jest wytrawne, jest bardzo pijalne.
Jest takie pilsowe.
Mhm.
Mm, mm.
Jest goryczka.
Teraz na finiszu mi taka, taka cytrusowość, ale taka grejp, grejpfrutowa, nie taka sło-,
Mhm. Taka skórka yy, albedo.
trochę albedo, taka trochę goryczka, ale taka, taka ciężka cytrusowość. To mi się kojarzy zawsze z grejpfrutem.
Mhm.
To jest cytrus, ale on nie jest taki super rześki, tylko taki ciężki, taki konkretniejszy.
Mhm. Ale to ma nawet, nawet sensowną goryczkę. Pewnie dzięki temu, że to jest takie wytrawne, to ta goryczka jest po prostu tak wyczuwalna.
Do...
Ona nie jest męcząca, ale jest konkretna.
Oczywiście każdy fan West Coastów powiedziałby, ja chcę większą goryczkę.
No tak, ale to nie jest West Coast, to jest Modern West Coast.
Mo- modern. Ta goryczka, ona ma fajny charakter. Ona nie jest, ona jest właśnie taka przyjemna, taka trochę pilsowa, taka, że bardzo chce się wziąć kolejnego łyka. Bardzo przyjemnie no, zostaje trochę, ale tak fajnie. Ona jest taka naprawdę bardzo dobrej jakości. I to był pewien minus tego wyścigu kiedyś na goryczkę w West Coastach, że dowalić maksymalnie. I ta goryczka była taka, że człowiek, twarz cała się rozpływała od tej goryczki. A teraz jest taka, że pije się dobrze. Pije się fajnie i jest No jest to West Coastowe.
Mhm.
I narzekanie, że jest za mało goryczki, chyba nie ma tutaj większego sensu, no bo kurczę, jeżeli ktoś naprawdę potrzebuje mega goryczy zawsze, to jest tip. Możecie sobie kupić małe buteleczki ekstraktu chmielowego zizomeryzowanego. Można sobie mieć taką butelkę zawsze przy sobie i sobie wrzucić kropelkę do piwa i zwiększyć sobie I B U o kilkadziesiąt jednostek i proszę bardzo.
Tak, ale ja nie wiem, dlaczego mówimy o zwiększaniu tutaj goryczki w tym, bo <laughs> tutaj jest goryczka. No to naprawdę nie ma na co narzekać.
A tutaj jest.
My lubimy goryczkę i no nie jest jej za mało tutaj.
Nie, nie jest jej za mało, a jednocześnie piwo jest super wytrawne.
Jest pijalne, jest takie, że no chce się wziąć kolejnego łyka, bo,
No właśnie.
bo jest aż tak pijalne.
No i przede wszystkim to, co w niektórych West Coastach, w tych nowszych wersjach mnie irytuje, że o tak, jesteśmy West Coast, dowalam dużo goryczki, ale ona musi kontrować dużą słodowość. A tutaj tej słodowości praktycznie nie ma, to jest... No tak, no, to jest West Coast, no.
Mhm.
I modern tutaj nie jest żadnym problemem. I drugi, Break Point. Cieszysz się już, bo widzisz, jakie są chmiele. Citra i Nelson.
Tak widzę.
Parametry te same, ale co jeszcze charakteryzuje modern West Coasta rodem z U S A, gdzie, gdzie ta moda na modern West Coasta się narodziła?
No właśnie, no właśnie, bo w U S A mają teraz taki trend, który polega na tym, że I P A nie jest, tak, nie jest ale'em, mimo że ma w nazwie I P A.
Tak. West Coast. Tak. Chodzi o to, że fermentuje się to piwo drożdżami lagerowymi.
Dzięki temu jest taki wytrawny i
Dokładnie. Dzięki temu jest
crisp, jak to mawiają po angielsku.
tak. Jejku, proszę tylko nie, nikt, nikt nie mówi chrupki.
Chrupkie.
Jeżeli wezmę szkło i zacznę chrupać szkło, to będzie chrupkie. W środku nie jest chrupkie.
No niektórzy to lubią tłumaczyć jako chrupkie, a to bardziej chodzi o rześkość, taką, no właśnie wytrawność.
Rześkość, wytrawność, a nie rześkość, wytrawność.
No.
Proste. Więc drożdże lagerowe do tego się nadają idealnie.
Mhm. Czyli pijemy lagery.
Pijemy lagery do cholery.
I tak właśnie piwna rewolucja zatoczyła koło. Wracamy do picia lagerów, bo teraz już wiemy, że są najlepsze.
Ale to nie jest tak, że to tak sobie ktoś wymyślił i to nie ma sensu. W West Coastie to jak najbardziej ma sens. Na co dowodem może być to, że na Great American Beer Festival Na najważniejszych, najważniejszy konkurs, najważniejszy konkurs dla browarów rzemieślniczych amerykańskich w kategorii West Coast wygrywają lagery.
Hmm.
No, Modern West Coasty, które są lagerami, które idealnie wpisują się w definicję stylu.
No właśnie, skoro się wpisują w definicję stylu, to to nie powinno mieć znaczenia, jakie tam zostały drożdże użyte, bo chyba chodzi o to, jaki jest efekt.
Tak. Więc nie nazywajmy tego West Coast Lager, tylko West Coast I P A. No.
No, czyli to jest Cold I P A w pewnym sensie.
Nie, West Coast I P A. Cold I P A, żeby była Cold I P A ma inny profil.
Cold West Coast. No tak.
A teraz y, jeszcze jest North East I P A.
Hmm.
Po prostu już te, nawet te Hazy I P A już się dzielą na różne podtypy, ale o tym kiedy indziej może. Jedyny minus tego piwa to praktycznie brak piany.
Mhm.
Tego obu przypadków.
W obu przypadkach.
Nie wiem, czy tak w definicji stylu powinno być.
To jest, to jest troszeczkę mniej przejrzyste.
No, widzę tutaj sobie palce tak samo jak widziałem, więc... Znaczy w ogóle inne, inne słody zostały użyte. A. Tutaj jest, oba są niemieckie, bardzo jasne finskie, tu jest Heidelberg, tu jest Weyermann. Znaczy Heidelberg jest słynny z tego, że jest najjaśniejszym słodem, więc to może być ciut ciemniejsze, no,
Mhm. Nie, tutaj akurat jeżeli chodzi o jasność, to nie ma dużej różnicy. Bardziej delikatnie zam-, zamglone to jest. Hmm.
no jest nafta.
Jest nafta, ale inna. Mam wrażenie, że w tym pierwszym jest dużo intensywniejsza. Tutaj jest bardziej taka stonowana.
No i trochę cytrusowość większa.
Mhm.
Ale wciąż jest to profil pasujący jak najbardziej do West Coasta.
Mhm. Tutaj się coś pojawia w smaku innego. Mm. To są troszeczkę białe owoce,
Mhm. Ja mam wrażenie, wrażenie, że tutaj jest taka delikatna kwaskowość.
ale coś jeszcze. To też, tak.
Odczucie takie, nie żeby było kwaśne, ale tak jakby ta kwaskowość była taka troszeczkę wyższa niż w tym pierwszym.
Czy coś po prostu jakby więcej się dzieje w tym piwie. Nie jestem pewna, czy to jest dobrze, że się wię-, więcej dzieje, bo to mi bardzo smakowało, a tutaj już coś, coś mi przeszkadza.
Mhm. Tak, i nie ma aż takiej fajnej cytrusowości na finiszu. Goryczka jest zbliżona, ale właśnie tak, po prostu coś tutaj więcej się dzieje w warstwie takiej słodowej.
Ale faktycznie teraz czuję tę cytrusowość, która się tam jakoś pojawia, która jest intensywniejsza, bo tutaj też była troszeczkę cytrusowość, ale taka właśnie s-, grejpfrutowa. Tutaj to jest bardziej jak cytryna. To nie jest kwaśne, jakby nie, nie o to chodzi. Mówimy tutaj o drobnych różnicach, które się pojawiają.
Mhm.
Chyba goryczka była troszeczkę przyjemniejsza w pierwszym.
Też mi się to bardziej podobało ogólnie rzecz biorąc.
No.
I trochę jestem rozczarowana, bo to jest Nelson i, i chciałam pokochać to piwo. Ale Riwaka też jest spoko.
No Simcoe też jest spoko.
No, wszystko jest spoko. PINTA jest spoko.
To prawda. No i robią całkiem niezłe piwa.
Robię.
Więc tak, czy West, Modern West Coast I P A ma sens?
Wszystko ma sens. <laughs> Dopóki się sprzedaje, <laughs> to ma sens.
Tak.
Nie no, jest bardzo fajnie. Podoba mi się, że jest pijalne. Podoba mi się, że jest wytrawne, bo jakby z Hazy I P A-mi też mam taki problem, że one są sycące, to może niewłaściwe słowo, ale przez to, że są gęste, to takie...
Myślę, że może być sycące, może tak, bo mam to samo.
Wiesz, o co mi chodzi. No, a to są, to są płyny.
Ale to samo mam, że Hazy I P A wypijam jedną i mam już trochę dosyć.
Mhm.
A West Coasta spokojnie mogę wypić więcej, dlatego też pijemy jako ludzie branży, bo to nie tylko my, ale wiele osób w branży coraz chętniej sięga po lagery, pilsy, po piwa wytrawne.
Mhm. Mhm.
Niekoniecznie będzie to miało przełożenie na cały rynek, ale w tej naszej bańce, w tej naszej niszy. Zresztą, gdybyśmy zapytali ludzi z branży piw rzemieślniczych polskich, jakie było piwo roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, myślę, że najwięcej odpowiedzi będzie osmiczka z Browfaktury. Bo jest lekka, wytrawna, pijalna.
Mhm.
Można wypić litrowy kufel i wziąć jeszcze jeden litrowy kufel. Ma niewiele alkoholu, więc same plusy.
No my sami przecież w zeszłym roku bardzo dużo pilsów piliśmy, jeżeli gdzieś byliśmy na, na festiwalu jakimś, bo to zazwyczaj tam nam się zdarzało wypić piwo.
Tak.
No to właśnie pilsy inne, takie niemieckie lagery, czasami czeskie.
Desitki, osmiczki, grodziskie, dużo grodziskich, no oczywiście portery.
Mhm. No ale grodziskie to nie lagery.
No nie. No chyba, że.
Dobra, okej. Jest grodziskie, które jest lagerem i według niektórych jest lepsze niż wszystkie inne grodziskie.
No chyba, że. To prawda. Bo drożdże lagerowe w Grodziskim też są spoko. Drożdże w Grodziskim nie mają wiele do zrobienia. Ich profil nie jest tam kluczowy, więc jeżeli profil nie jest ważny, a chcemy wytrawność i czysty profil, użyjmy drożdży lagerowych.
Mhm. Mhm. Nie no, nie ma, nie ma problemu z tym.
Czemu nie? Moim zdaniem Modern West Coast I P A będzie super w wersji session.
Mhm.
Jakby to miało jedenaście plato i ten profil, tą wytrawność, tą fajną chmielowość.
Mhm.
Oczywiście im niższe plato, tym trudniej tą chmielowość skontrować, zwłaszcza jeżeli nie ma czym, bo tutaj nie ma czym.
No właśnie.
Ale zresztą w U S A są właśnie Modern Session West Coast I P A i mają się bardzo dobrze, więc spoko, fajny trend, ale w wersji jeszcze session, no to już będzie w ogóle, to będzie sztos. Będziemy mogli przestać pić pilsy i wrócić do I P Y, <laughs> która jest lagerem, więc hej.
Ej, nie no, ja, ja i tak pilsy będę chętnie piła.
Ale to jest naprawdę fajne. Wave Maker przyjemniejszy tutaj jest spoko, ale no Wave Maker jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym piwem. Więc Modern West Coast ma sens, jak jest dobrze zrobiony. A tutaj jest dobrze zrobiony, więc, więc tak. Jesteśmy na tak. No może troszeczkę więcej goryczki. Nie, jest okej, naprawdę. Więc dajcie znać, czy Modern West Coast I P A jest dla Was czymś ciekawym, czy raczej nie. West Coasty muszą być takie jak dawniej, y, tysiąc I B U i te klimaty.
Może już mieliście okazję wypić te piwa, bo one są na rynku nie od dziś.
Tak. Więc dawajcie znać w komentarzach, co uważacie o tym, żeby robić pil-, y, West Coast I P A na drożdżach lagerowych. Można się też wypowiedzieć.
Herezja.
O! Czy będą komentarze, że to wcale nie jest West Coast I P A, to jest West Coast India Pale Lager.
Lager. No tak, no bo przecież I P L też niektórzy stosowali taką, takie nazewnictwo, ale się okazało, że to jest mało czytelne dla ludzi.
Tak. No I P A. I P A sprzedaje, no. I musi być I P A.
No właśnie, a I P L to już nie, to już...
Dlatego, nie, dlatego Cold I P A jest Cold I P A, a nie Cold India Pale Lager.
Nie, to wtedy po prostu India Pale Lager.
No tak, ale Cold I P A, Cold I P A została Cold I P A, żeby się odróżnić od India Pale Lager, bo ma zupełnie inny profil i zupełnie o co innego w tym piwie chodzi.
No ale Black I P A... No tak, ale wiesz, jakby też mamy Black I P A, którą, o której już wiele, wiele razy mówiliśmy, mimo że Pale jest w I P A, to jest Black.
No tak. No ale już I P A nie traktuje się jako rozwinięcie, tylko po prostu słowo I P A.
No tak.
Więc dawajcie znać, tak, dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się.
Więc Lager I P A. Za czas jakiś.